Cześć, tu Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję. Dziś została otwarta obwodnica metropolitalna Trójmiasta w ciągu drogi ekspresowej S7. Jest to bardzo ważne wydarzenie dla mieszkańców, jak i osób jeżdżących w te rejony kraju zawodowo czy też turystycznie. Północna część trasy została otwarta w czerwcu tego roku, natomiast dziś została otwarta część południowa. W materiale opowiem o całej inwestycji. Trasę budowano w latach 2021-2025. Głównym wykonawcą prac części północnej był Budimex, natomiast części południowej Mirbud. Pierwotna wartość obu kontraktów wynosiła około 1,5 miliarda złotych. Jednak w trakcie prac wartość wzrosła o ponad 300 milionów. Cały odcinek ma 32 km i przebiega całkowicie w nowym śladzie na zachód od starej obwodnicy, pozwalając na ominięcie Gdańska i Sopotu. Droga na całej długości posiada dwa pasy w każdą stronę plus pas awaryjny. W pasie dzielącym została wykonana rezerwa pod ewentualną rozbudowę pod trzeci pas. W ciągu trasy znajdują się następujące węzły drogowe. Chwaszczyno na połączeniu dróg S6 i S7. Od tego węzła do węzła Gdynia Wielki Kack trasa S6 ma wspólny przebieg z drogą S7, więc od dziś przebieg trasy S6 w tym rejonie Trójmiasta wygląda tak, a trasy S7 tak. Wprawne oko zauważy, że na węźle Chwaszczyno wykonane są jezdnie oraz wiadukty, które teraz są nieużywane. W przyszłości planowana jest trasa z tego węzła do drogi nr 218, mniej więcej w takim śladzie. Tymczasowo planowana jest budowa kilkusetmetrowego łącznika do istniejącego układu drogowego, natomiast kiedy ma szansę powstać całość nowej trasy do drogi S6, na ten moment nie ma odpowiedzi na to pytanie. Drugi węzeł w ciągu nowej trasy to Miszewo. Tutaj należy pochwalić za wykonanie węzła. Nie wykonano go jako dwa ronda, jak to przeważnie bywa w takich miejscach, tylko jako jedno duże, łagodniejsze rondo pod spodem pod trasą S7. Na węźle jest możliwość zjechania na drogę lokalną, po której możemy dojechać do wsi Miszewko, Dąbrowa, ale również do lotniska Rębiechowo. Docelowo planowana jest budowa nowej drogi stanowiącej bardzo dogodne połączenie pomiędzy nową obwodnicą a lotniskiem, jednak jeszcze nie wiadomo, czy będzie ona również zaczynała się właśnie na tym węźle, czy nie.
Trzeci węzeł to Żukowo. Na nim trasa S7 łączy się z wybudowaną w ramach tej samej inwestycji obwodnicą Żukowa w ciągu drogi krajowej nr 20, która prowadzi w stronę Kościerzyny. Natomiast na północ będziemy mogli dojechać do wsi Lniska i południowych dzielnic Gdańska. Na razie ten łącznik nie będzie jeszcze otwarty. Czwarty węzeł to Lublewo Gdańskie. Tutaj S7 krzyżuje się z drogą wojewódzką nr 221, po której możemy dojechać na północ do Gdańska, a na południe w stronę Przywidza i Kościerzyny. Ostatni węzeł to Gdańsk Południe. Tutaj trasa S7 w relacji wschód-zachód krzyżuje się z drogą ekspresową S6 w relacji północ-południe. Jest to niewątpliwie najważniejszy węzeł województwa pomorskiego. To tutaj znajduje się rozwidlenie na południe kraju w stronę Torunia, Bydgoszczy, Poznania, Łodzi czy na Śląsk. Kawałek dalej na południe droga S6 zmienia nazwę na autostradę A1. Na wschód po drodze S7 natomiast możemy dojechać w stronę Portu Gdańskiego, Elbląga, Olsztyna i Warszawy. Po S6 na północ do Gdańska, Sopotu i Gdyni, natomiast po nowej S7 również do Gdyni, ale także do Słupska, Koszalina i Szczecina oraz naszych kurortów nad morzem. Węzeł Gdańsk Południe jest węzłem zespolonym i należy dodać, że w ramach tego kontraktu przebudowywana została tylko jego część północna, czyli połączenie S6 z S7. Dobrze, że na tej części węzła większość wybudowanych łącznic ma dwa pasy ruchu. Natomiast druga południowa część węzła to połączenie S6 z drogą wojewódzką nr 222, po której na północ możemy dojechać w stronę Gdańska, a na południe w stronę Straszyna i dalej Starogardu Gdańskiego. Tuż przy węźle leży miasto Pruszcz Gdański i mieszkańcy tego miasta również korzystają z tego węzła. Niestety część południowa nie została przebudowana w ramach tej inwestycji. Obawiam się, że w okresach zwiększonego ruchu, takich jak miesiące letnie czy długie weekendy, może powodować to tworzenie się zatorów na nowym węźle. Chociaż główne łącznice w części północnej mają dwa pasy, to w południowej części ruch z tych łącznic będzie i tak kumulował się na zwężeniach do jednego pasa. Jak węzeł będzie funkcjonował, przekonamy się niebawem. Przebudowa części południowej zostanie wykonana w przyszłości zapewne dopiero za około 8-10 lat przy okazji rozbudowy drogi S6. Wcześniej, bo za około 4 lata, planowana jest przebudowa rond na tym węźle na ronda turbinowe, co ma szansę przynajmniej częściowo zmniejszyć ogromne zatory, jakie codziennie tworzą się na zjazdach z węzła na drogę wojewódzką nr 222. Pomiędzy węzłami Żukowo a Lublewo Gdańskie powstaje para parkingów Widlino Północ i Południe. Są to parkingi kategorii pierwszej, co oznacza, że będzie tutaj jedynie parking i toaleta. Nie przewidziano miejsca na stację paliw czy restaurację. Od siebie dodam, że trochę szkoda, że w takim miejscu nie jest planowana ani stacja paliw, ani restauracja. Uważam, że miejsce to będzie bardzo mocno popularne z uwagi, jak dużo osób jeździ do Trójmiasta i nad morze.
W temacie oznakowania nowej trasy warto pochwalić rzadko spotykane poprawne zastosowanie liczby strzałek na znakach E2B nad pasami ruchu. W miejscach, gdzie jeden pas prowadzi prosto, a dwa pasy prowadzą w prawo, zaprojektowano dwie strzałki w prawo po obu stronach nazw miejscowości, dzięki czemu liczba strzałek odpowiada faktycznej liczbie pasów. Niestety jest to trochę słodko-gorzka pochwała, bo to być może już ostatni węzeł, na którym wprowadzenie takiego oznakowania było możliwe. Już niebawem w życie wejdzie nowy projekt rozporządzenia Ministerstwa Infrastruktury, który narzuca, że na znakach E2B projektanci będą musieli umieszczać zawsze tylko jedną strzałkę dla kierunku w prawo, niezależnie od tego, ile jest pasów ruchu w tym kierunku. Drugą kwestią, za którą warto pochwalić projektantów oznakowania, jest dobór miejscowości kierunkowych. Przykładowo na całej nowej trasie oprócz Warszawy jako miejscowość kierunkowa podawana jest także Łódź, bo chociaż droga S7 nie prowadzi do tego miasta, to dla wielu kierowców jest bardzo ważną informacją, że jadąc po tej trasie dojedziemy do autostrady A1 w kierunku Łodzi. Celem budowy nowej obwodnicy było połączenie południowej obwodnicy Gdańska oraz autostrady A1 z trasą kaszubską. Połączenie to stworzyło zewnętrzną obwodnicę w stosunku do istniejącej już obwodnicy Trójmiasta. Obecna obwodnica z uwagi na dynamiczny rozwój przestrzenny i gospodarczy aglomeracji trójmiejskiej, a co za tym idzie nieustający wzrost pojazdów, dawno temu osiągnęła maksymalny poziom przepustowości. Istniejąca obwodnica Trójmiasta w momencie oddawania do ruchu położona była daleko od obszarów zabudowanych. Obecnie trasa znajduje się w bliskim sąsiedztwie intensywnej zabudowy mieszkaniowej i usługowej. Nowa trasa umożliwi szybki, regionalny i międzyregionalny tranzyt pojazdów z pominięciem Gdańska i Sopotu, a także w jakimś stopniu odciąży starą obwodnicę. Jak wspomniałem na początku, nowa trasa S7 od węzła Chwaszczyno do węzła Gdańsk Południe ma 32 km. Natomiast trasa pomiędzy tymi dwoma węzłami, wykorzystując starą obwodnicę oznaczoną jako droga ekspresowa S6, ma 27 km. Jak rozłoży się ruch na obu trasach? Na odpowiedź na to pytanie będziemy musieli trochę poczekać. Obecnie droga ekspresowa S6 to najbardziej obciążona droga o dwóch pasach ruchu w Polsce, gdzie średniodobowy ruch wynosi około 100 tysięcy pojazdów na dobę. Przez to każdego dnia kierowcy stoją tutaj w gigantycznych korkach. Kilka miesięcy temu Ministerstwo Infrastruktury podjęło decyzję, że droga ekspresowa S6 koło Gdańska ma zostać poszerzona do trzech pasów ruchu na długości 14 km. Rozbudowa rozpocznie się na południe od węzła Gdańsk-Karczemki, gdzie od północy kończy się krótki fragment, na którym są trzy pasy. Natomiast planowana rozbudowa zakończy się na południe od węzła Rusocin. Oprócz samego poszerzenia jezdni wykonana zostanie długo wyczekiwana przebudowa niewydolnych węzłów. Gdańsk-Szadółki na połączeniu S6 z ulicą Jabłoniową, Gdańsk-Kowale na połączeniu S6 z drogą wojewódzką nr 221, Straszyn, czyli południowa część węzła Gdańsk Południe na połączeniu S6 z drogą nr 222 oraz Rusocin na połączeniu S6 z drogą wojewódzką nr 226. Uważam, że przy tej okazji koniecznie należy przekwalifikować fragment od węzła Gdańsk Południe do węzła Rusocin z drogi S6 na autostradę A1. Obecna sytuacja, gdy główna polska autostrada nie dochodzi do węzła Gdańsk Południe, tylko kończy się kilka kilometrów wcześniej koło wsi Rusocin, jest nielogiczna. Dodatkowo moim zdaniem warto byłoby już rozpocząć prace przygotowawcze dla przyszłej rozbudowy dalszego odcinka S6 od węzła Gdańsk-Lotnisko na północ, bo natężenie ruchu jest tam tylko minimalne niższe i ten odcinek stanie się wąskim gardłem. Niedaleko tej inwestycji trwa budowa innej bardzo ważnej trasy. Jest nią droga ekspresowa S6 ze Szczecina przez Kołobrzeg, Koszalin i Słupsk do Gdyni. Z całej planowanej trasy A6 i S6, która będzie miała około 395 km, wybudowany już jest odcinek o długości około 326 km, co stanowi 82% trasy. Obecnie trasa A6 i S6 to dwa fragmenty niepołączone ze sobą. Pierwszy zaczyna się na granicy polsko-niemieckiej w Kołbaskowie i przez Szczecin, Kołobrzeg i Koszalin doprowadzony jest do Słupska. Jego długość to 258 km. Fragment z Sianowa do Słupska długości 46 km został otwarty wczoraj. Droga zaczyna się na węźle Sianów Wschód, na wschód od Koszalina. Następnie po drodze mijamy węzły Kawno, Malechowo, Karwice, gdzie jest zjazd na DK37, która prowadzi do Darłowa, Sławno Zachód, Sławno Południe, Sławno Wschód, Wrześnica oraz Sycowice. Oddany wczoraj odcinek kończy się na węźle Słupsk Zachód, gdzie trasa łączy się z wybudowaną już dwupasową obwodnicą Słupska. Pomiędzy węzłami Karwice a Sławno Zachód w budowie jest para parkingów. Zostaną one otwarte w przyszłym roku. Na mopach oprócz parkingu i toalety powstaną w przyszłości stacje paliw oraz restauracje. Drugi otwarty fragment rozpoczyna się w Bożym Polu Wielkim i przez Gdynię, Sopot i Gdańsk prowadzi do Rusocina. Jego długość to 68,5 km. W budowie pozostaje fragment ze Słupska przez Lębork do Bożego Pola Wielkiego. Jego długość to 62 km. Ten odcinek zostanie otwarty w przyszłym roku. Wtedy cały ciąg dróg A6 i S6 zostanie otwarty i będzie można przejechać wzdłuż naszego wybrzeża piękną drogą. Proponuję nazwać tę trasę autostradą nadmorską lub bardziej nowocześnie Via Parawaning.
Dziękuję za uwagę i tradycyjnie zapraszam do dyskusji. Co sądzicie o nowej obwodnicy Trójmiasta oraz o trasie S6? Film tradycyjnie pomógł mi zrobić Krzysztof Kleiner, za co mu serdecznie dziękuję. Materiały, które widzieliście podczas trwania filmu, pochodziły z kanałów Krzysztofer, Kadr tu i tam, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad oraz Lafrenz. Linki do tych kanałów znajdziecie w opisie filmu oraz pierwszym komentarzu. Bardzo polecam oglądać te kanały. Wszystkiego dobrego na święta. Kanał istnieje dzięki Wam. Dziękuję za setki wspaniałych komentarzy, które dają mi siłę w dalszym prowadzeniu tego kanału. Pozdrawiam, Radek.